Witaj w świecie kolekcjonerskiej gry karcianej Yu-Gi-Oh! I będę twoim przewodnikiem w tym poradniku po Speed Duels. Ten film nauczy cię, jak rozegrać Speed Duel. Kiedy tylko opanujesz podstawowe zasady, możesz chwycić swoją talię i zagrać z przyjaciółmi. Aby rozegrać Speed Duel, będziesz potrzebować talii zawierającej od 20 do 30 kart, osobnej karty umiejętności oraz oczywiście przeciwnika. Każdy gracz kontroluje swoje własne pole. Zagrywaj karty w odpowiednie strefy na swoim polu. Pierwsza strefa to strefa talii. Połóż tam swoją potasowaną talię. Dalej znajdują się strefy kart potworów, gdzie umieszczasz swoje karty potworów. Poniżej znajdują się strefy kart zaklęć i pułapek, gdzie zagrywasz swoje karty zaklęć i pułapek. Istnieje również kilka dodatkowych stref. Zawierają się w nich strefa zaklęć pola, cmentarz oraz strefa talii dodatkowej. Tylko specjalny typ zaklęć zwany kartą zaklęcia pola może być zagrany do strefy zaklęć pola. Karty zaklęć pola mogą trwale wpłynąć na pojedynek. Cmentarz to miejsce, do którego trafiają zniszczone potwory oraz użyte karty zaklęć i pułapek. Strefa talii dodatkowej to miejsce, w którym zaawansowani gracze mogą położyć na początku pojedynku wyjątkowe typy kart potworów. Teraz, kiedy już rozumiesz układ pola, czas na pojedynek! Talię należy umieścić w strefie talii, zaś karty umiejętności można umieścić obok talii. Każdy z graczy rozpoczyna pojedynek z 4000 punktów życia. Pojedynek wygrywa się, redukując punkty życia przeciwnika do zera. Każdy z graczy na początek dobiera 4 karty. Nie pokazuj ich przeciwnikowi, dopóki ich nie zagrasz. Nie chcesz dać mu okazji, by poznał twoją strategię zbyt wcześnie. Jeśli jesteś graczem rozpoczynającym grę, nie dobieraj karty na początku swojej pierwszej tury. Karty potworów to karty, którymi toczysz walki. Mają one wartości ataku i obrony, które pokazują, jak silna jest karta. Niektóre z nich mają również efekty, jak opisano w polu tekstowym potwora. Efekty to moce, które wpływają na pojedynek. Potwory mogą być przyzwane odkryte w pozycji ataku, co nazywa się normalnym przyzwaniem, lub zasetowane, czyli zakryte w pozycji obrony, co nazywa się set. W tym pojedynku Yugi zasetuje The Stern Mystic zakrytego w pozycji obrony. Możesz wykonać normalne przyzwanie lub set tylko raz na turę, więc Yugi nie będzie mógł już zagrać Rogue Doll. Następnie Yugi zasetuje kartę pułapkę w jednej ze swoich stref zaklęć i pułapek. W przeciwieństwie do potworów możesz setować lub zagrywać karty zaklęć i pułapek dowolną ilość razy w turze, tak długo jak posiadasz wolną strefę zaklęć i pułapek. Więcej o kartach pułapkach powiemy później. Yugi kończy swoją turę.
Pojedynek gra się turami składającymi się z faz. Każdy z graczy będzie przechodził przez te fazy w każdej swojej turze, aż któryś nie wygra pojedynku. Czas na turę Kaiby. Rozpocznie się ona od Draw Phase, w której dobierze on nową kartę ze swojej talii. Po Draw Phase następuje Standby Phase. Niektóre efekty aktywują się w tej fazie. Przejdźmy do Main Phase, czyli fazy głównej. To tutaj z reguły zagrywasz karty. Jak można było się spodziewać po Kaibie, ma on w ręku potężnego Blue Eyes White Dragon. Aby zobaczyć, czy możesz wykonać normalne przyzwanie lub set potwora, musisz sprawdzić jego poziom. Poziom potwora jest równy ilości jego gwiazdek. Potwory posiadające 4 lub mniej gwiazdek mogą być zagrane bez kosztu. Jednak potężniejsze potwory wymagają poświęceń, aby zostać przyzwane. Liczba wymaganych poświęceń zależy od poziomu potwora. Potwory posiadające 7 lub więcej gwiazdek wymagają dwóch poświęceń z pola, aby zostać normalnie przyzwane bądź zasetowane. Ponieważ możesz wykonać tylko jedno normalne przyzwanie lub set na turę, Kaiba normalnie przyzwie Battle Ox w pozycji ataku i zasetuje zakrytą kartę pułapkę. Teraz przejdziemy do fazy zwanej Battle Phase. Każdy potwór w pozycji ataku może zadeklarować jeden atak podczas każdego twojego Battle Phase'a. Aby to zrobić, po prostu wskaż swojego potwora i jego cel ataku. Podczas walki używamy wartości potwora w zależności od jego pozycji walki. Ponieważ Battle Ox jest w pozycji ataku, użyjemy jego wartości ataku, która wynosi 1700 punktów. Kiedy atakowany potwór jest w zakrytej pozycji obrony, odwracamy go, aby porównać wartości na kartach. Ponieważ The Stern Mystic znajduje się w pozycji obrony, użyjemy jego wartości obrony, czyli 1200 punktów. Ponieważ Battle Ox ma więcej punktów ataku niż The Stern Mystic punktów obrony, zniszczy on kartę Yugiego w walce. Pamiętaj, że The Stern Mystic posiada efekt, który aktywuje się, kiedy jest on odwrócony w pozycję odkrytą, co zaznacza słowo flip na jego polu tekstowym. Ten efekt odkrywa wszystkie zakryte karty na polu obu graczom, a następnie zwraca je do pozycji początkowej. Yugi użyje tego efektu, aby mieć dodatkowy wgląd w strategię Kaiby. Jako że The Stern Mystic został zniszczony, trafia na cmentarz. Szczęśliwie dla Yugiego, ponieważ The Stern Mystic był w pozycji obrony, nie utraci on w wyniku walki żadnych punktów życia. Kaiba kończy swoją turę. Yugi rozpoczyna turę, dobierając kartę. Battle Ox ma 1700 punktów ataku. I jeśli spojrzysz na rękę Yugiego, nie ma w niej potwora, który może sam pokonać potężnego Battle Ox. Yugi najpierw normalnie przyzwie Rogue Doll.
Następnie Yugi aktywuje kartę zaklęcia Wonder Wand. Aby to zrobić, zagrywa ją do wolnej strefy zaklęć i pułapek po swojej stronie pola. Wonder Wand to zaklęcie wyposażenia, które może zostać zagrane tylko na potworze typu Spellcaster. Możemy zobaczyć, że Rogue Doll jest Spellcasterem, spoglądając na pole tekstowe potwora. Wonder Wand zwiększa atak Rogue Doll o 500. Podczas Battle Phase'a Rogue Doll deklaruje atak w Battle Ox. W tym momencie Yugi aktywuje swoją kartę pułapkę Magician's Circle. Karty pułapki różnią się od kart zaklęć. Muszą zostać zasetowane na polu i nie mogą być użyte podczas tury, w której zostały zasetowane. Magician's Circle ma efekt, który może zostać użyty tylko, gdy potwór typu Spellcaster atakuje. Pozwala on każdemu graczowi przyzwać jednego potwora typu Spellcaster z jego własnej talii w pozycji ataku. Yugi przyzywa Dark Magician Girl. Kaiba wybiera Lord of D. Kiedy efekt Magician's Circle zostanie użyty, karta zostaje wysłana na cmentarz. Battle Phase Yugiego trwa dalej, a Rogue Doll nadal atakuje Battle Ox. Różnica w ich ataku wynosi 400. Ponieważ oba potwory znajdują się w pozycji ataku, Battle Ox zostaje zniszczony, zaś różnica 400 punktów ataku jest odejmowana od punktów życia Kaiby. Battle Ox zostaje wysłany na cmentarz, a Yugi wzmacnia swoją przewagę, atakując Lord of D swoją Dark Magician Girl. Tym razem to Kaiba używa karty pułapki Interdimensional Matter Transporter. W przeciwieństwie do kart zaklęć, kart pułapek można używać również w turze przeciwnika. Interdimensional Matter Transporter okresowo wyklucza z gry potwora, którego kontrolujesz. Aby to zrobić, Kaiba wybiera Lord of D i umieszcza go poza polem gry. Użyty Interdimensional Matter Transporter zostaje wysłany na cmentarz. Atak Dark Magician Girl trwa dalej. Ponieważ Kaiba nie kontroluje już żadnych potworów, Dark Magician Girl może wykonać atak bezpośredni zwany Direct Attack. W takim przypadku pełna wartość punktów ataku jest odejmowana od punktów życia przeciwnika, więc 2000 punktów zostaje odjęte od punktów życia Kaiby. Po swoim ataku Yugi kończy turę. Działanie efektu Interdimensional Matter Transporter dobiega końca i Lord of D wraca na pole. Kaiba dobiera nową kartę. Czas, aby to on rozegrał swoje combo. Aktywuje on kartę zaklęcia Flute of Summoning Dragons ze swojej ręki, zagrywając ją na pole. To zaklęcie pozwala mu specjalnie przyzwać do dwóch potworów typu Dragon z ręki. Nie ma ograniczeń co do liczby specjalnych przyzwań w ciągu tury. Na dodatek, kiedy efekt pozwala ci specjalnie przyzwać potwory, nie musisz poświęcać żadnych potworów, aby wystawić potwory o wysokich poziomach na pole. Teraz Kaiba używa swojej karty umiejętności.
Możesz jej użyć, kiedy tylko spełnisz opisane warunki. Beatdown może zostać użyty, aby zwiększyć punkty ataku każdego potwora Kaiby o 300 za każdego jego potwora o wysokim poziomie w grze. Podczas Battle Phase'a Blue Eyes White Dragon atakuje i niszczy Rogue Doll, zadając 1200 punktów obrażeń w punkty życia Yugiego. Kiedy potwór z kartą wyposażenia jest zniszczony, karta wyposażenia idzie na cmentarz razem z potworem. Następnie Spirit Ryu atakuje Dark Magician Girl i używa swojego efektu, wysyłając potwora typu Dragon z ręki Kaiby na cmentarz, zwiększając swoje punkty ataku o 1000. To niszczy Dark Magician Girl i zadaje 300 punktów obrażeń w punkty życia Yugiego. Na końcu Lord of D atakuje bezpośrednio, zadając 1500 obrażeń Yugiemu, obniżając jego punkty życia do 1000. Kaiba kończy turę. Przyparty do muru Yugi ma szansę wygrać tylko jeśli uwierzy w serce kart. To kończy nasz poradnik do Speed Duels. Więcej informacji odnośnie zaawansowanych zasad czy strategii znajdziesz na naszej stronie oraz platformach społecznościowych. Czas na pojedynek!